Ciąg arytmetyczny pięć. W tej części z ciągu arytmetycznego będą takie zadania, gdzie będzie taki układ równań, będą tam podane różne zależności między wyrazami ciągu arytmetycznego i trzeba będzie na podstawie tego wyciągnąć wzór ogólny ciągu. I tu mamy taki pierwszy przykład. Wyznacz wzór ogólny ciągu arytmetycznego i mamy podane, że A cztery minus A dwa to jest cztery, a dwa razy A cztery to jest trzydzieści dwa. No i jak to teraz ruszyć? Tutaj z reguły tego typu układ równań rozwiązując, spróbujemy zapisać te wyrazy w zależności od A jeden i od R, ponieważ A cztery możemy zapisać jako A jeden plus trzy R, A dwa jako A jeden plus R, no i tutaj tak samo też te niżej. I jak sobie tak rozpiszemy, to często tutaj y, można coś już wyciągnąć. Tutaj te układy równań rozwiązujemy najczęściej właśnie w ten sposób, z tym, że żeby te układy równań dobrze rozwiązywać, trzeba ich parę przerobić, więc tutaj też w tym filmie nie będzie tylko jeden przykład. Tutaj zamieniając w ten sposób te numery wyrazów i zapisując je poprzez A jeden i R, musimy pamiętać, że tak jak tutaj A dwa zapisujemy jako sumę A jeden plus R i tą sumę odejmujemy, to musimy tą sumę wziąć w nawias, to jest tutaj bardzo ważne, żeby o tym nie zapomnieć, bo wtedy wyszłoby nam źle. No i później co robimy? No tutaj w tym pierwszym, w tym pierwszym równaniu pozbywamy się nawiasu, w drugim równaniu wymnażamy te nawiasy, żeby się ich pozbyć. I jak uprościmy sobie to pierwsze równanie, no to tutaj nam się A jeden bardzo ładnie skróci i zostanie nam, że cztery R, że dwa R to jest cztery, czyli wyjdzie nam, że R jest równe dwa. Po uproszczeniu też tego drugiego równania, tutaj jak podstawimy za R sobie dwójkę, to powstanie nam równanie kwadratowe, które oczywiście można rozwiązać. Jak sobie to równanie rozwiążemy, to wyjdzie nam, że A jeden będzie dwa lub A jeden prim będzie minus dziesięć. Czyli w takim wypadku, skoro przy jednej różnicy są możliwe e, dwa różne pierwsze wyrazy, no to wygląda na to, że te wzory ogólne tego, ten wzór ogólny tego ciągu może mieć dwie postacie. No i spisujemy sobie, że przy R równym dwa i przy A jeden równym dwa e, wzór ogólny ciągu wychodzi taki, bo to po prostu, żeby ten wzór napisać, już mając R i A jeden, to już nie jest żadna trudność. Tutaj trzeba się cofnąć na wcześniejszy film, jeżeli nie wiemy, o co chodzi. Podstawiamy po prostu A jeden i R pod wzór ogólny e, na ciąg arytmetyczny i wychodzi nam ten wzór dwa n. I mamy też drugą opcję, że przy R równym dwa, bo R jest stały, gdyby A jeden było równe minus dziesięć, to wtedy jak postawimy to A jeden i R pod wzór ogólny, no to wychodzi nam, że wzór ogólny ciągu będzie miał wtedy taką postać dwa n minus dwanaście, czyli są tutaj dwie różne możliwe odpowiedzi w tym przykładzie.
Kolejny przykład z takim układem równań. Mamy tak, wyznacz wzór, wzór ogólny ciągu arytmetycznego i mamy podany iloczyn wyrazów a jeden i a dwa, że to jest sześć i sumę wyrazu drugiego i czwartego, że to jest osiem. I teraz tak, jak mamy taki układ równań, to często się zdarza, że tutaj może być przydatny wzór na trójkę wyrazów w ciągu arytmetycznym, że jak mamy trzy wyrazy następujące po sobie, to suma tych wyrazów skrajnych w tej trójce przez dwa równa się temu wyrazowi w środku. Więc tutaj możemy zobaczyć, że jakbyśmy sobie zrobili trójkę wyrazów z A dwa i A cztery, no to właśnie to byłaby suma skrajnych, no bo jak mamy, jak mamy wyrazy kolejne tutaj A dwa, A trzy i A cztery, tak byśmy chcieli właśnie napisać wzór na tą trójkę, no to by było, że A dwa plus A cztery na dwa równa się ten w środku, czyli A trzy, tak? Czyli jeżeli sobie tutaj zrobimy tak, że tym wzorze, e, że tą sumę podzielimy na dwa, całe to równanie obustronnie podzielimy na dwa, to to, co tutaj uzyskamy po lewej stronie, to będzie wzór na wyraz A trzy i będzie to równe wyrazowi A trzy. Ósemkę też dzielę na dwa, uzyskam tutaj osiem, czyli to tutaj, cała, cały ten iloraz to jest nic innego jak A trzy. I stąd wiem, ile jest równy wyraz trzeci. Więc tak, zauważenie czegoś takiego jest bardzo przydatne, bo jeżeli teraz mam już wyraz trzeci, no to mogę sobie teraz te wyrazy A jeden i A dwa zapisać w zależności od trzeciego wyrazu, który już mam, i od R-a. Czyli najpierw sobie piszę, jaka jest zależność między pierwszym wyrazem i trzecim, to dwa R-y, wyciągam z tego wzór na A jeden i tak samo piszę dla wyrazu drugiego, jaka jest zależność między wyrazem trzecim i drugim, czyli to, pisz, czyli to będzie równanie A dwa plus R to jest A trzy i z tego wychodzi nam wzór na A dwa, że to jest A trzy minus R i za A jeden i A dwa wstawiam właśnie te wyciągnięte wzory w zależności od R i A trzy. No i skoro A trzy mam i wiem, że to jest cztery, to mogę tutaj powstawiać czwórki za te A trzy i uzyskam takie równanie, które jest równanie z jedną niewiadomą R-em i mogę z tego sobie R-a wyciągnąć. Tutaj oczywiście pozbywam się nawiasu, wymnażam i wychodzi mi równanie kwadratowe, z którego po policzeniu delty i pierwiastków wychodzi mi, że R jeden będzie równe pięć lub R może być też równe jeden. I teraz jak podstawię za R jeden, za różnicę, jeżeli wezmę pięć, to wtedy A jeden będzie równe minus sześć. A skąd to wzięłam? No na przykład mogę sobie stąd wyciągnąć A jeden, no bo A jeden tutaj piszę w tym równaniu, że to jest A trzy minus dwa R, no to jeżeli R będzie pięć, no to tu podstawiam sobie cztery minus dziesięć, no to będzie minus sześć. I tak samo też z tej różnicy wyciągam sobie, jakie by wtedy było A jeden, czy jak tu podstawię jeden, no to będzie cztery minus dwa to dwa. No i mam dwie różne różnice i dwa różne pierwsze wyrazy. I dla tej pierwszej sytuacji sobie wyciągam wzór ogólny. Wzór ogólny i dla drugiej sytuacji wyciągam wzór ogólny, podstawiając pod wzór na wzór ogólny ciągu arytmetycznego i wyjdą nam tutaj dwie odpowiedzi, czyli dwa możliwe wzory ogólne ciągu arytmetycznego i dla jednego, i dla drugiego wzoru wyrazy z, z tych wzorów ciągów powinny spełniać jak najbardziej ten układ równań.